Jestem twym mieczem i tarczą.
Tato, wróciłeś! Mogę dostać kilka złotych monet? Proszę.
Czego ci potrzeba, Tanie? To zaszczyt znów cię widzieć, Tanie. Jestem twym mieczem i tarczą.
Przywódczyni kazała ci przekazać, że twoja kobieta była. Jest tam kto?
Tu jest za jasno. Nie wiem, jak ty to znosisz.
To twój koniec!
Przede mną się nie schowasz! Wygląda na to, że nic tu już nie ma.
A, szukasz czegoś? A, szukasz czegoś?
Chwała ci, Tanie.
Dobrze się spało? Czy to ważne? Jest ci ciepło, sucho i wciąż żyjesz. Nie da się tego samego powiedzieć o starej Grelod, hmm? Wie już połowa Skyrim. Stara jędza zostaje zaszlachtowana we własnym sierocińcu? Takie rzeczy szybko się roznoszą. O, nie zrozum mnie źle. Nie krytykuję, to było dobre zabójstwo. Należało się starej jędzy. No i banda urwisów zawdzięcza ci ratunek. Ale jest tu pewien mały problem. Widzisz, ten mały chłopiec Aretino szukał Mrocznego Bractwa. Szukał mnie i moich współpracowników. Dobroduszna Grelod była ze wszechmiar kontraktem Mrocznego Bractwa. Była celem, który został przez ciebie skradziony. Zabójstwo musi zostać odpłacone.
Ciekawe, że o to pytasz. Jeśli się odwrócisz, zauważysz moich gości. Zebrałam ich z... A cóż, to w sumie nieistotne. Tu i teraz, tylko to się liczy. Widzisz, na jedną z tych osób jest kontrakt i ta osoba nie może żywa opuścić tego pomieszczenia. <laughs> Która jednak? Spróbuj odgadnąć bez mojej pomocy. Dokonaj wyboru. Dokonaj zabójstwa. Ja będę patrzeć i podziwiać. Jaka szkoda. Nie zdajesz sobie jednak sprawy, że śmierć Grelod nieodwracalnie wciągnęła cię w to szaleństwo. To był twój wybór. Czas teraz zmierzyć się ze skutkami własnych działań. Nie opuścisz tej chaty, dopóki ktoś nie zginie.
Ja słyszę cię. Proszę, wypuść mnie! Nic ci nie zrobiłem. Nazywam się Fultheim. Jestem żołnierzem, a właściwie najemnikiem. Wiesz, mieczem na sprzedaż. Całe życie mieszkam w Skyrim. To wszystko. Naprawdę jestem nikim. Nie możesz mnie wypuścić? Co takiego zrobiłem?
Zabieraj to! Nie twój cholerny interes, kim jestem.
Cokolwiek to było, przepraszam.
Skoro masz mnie zabić, to mnie zabij! Mara mi świadkiem, że gdybym nie miała na głowie kaptura, to naplułabym ci w gębę. Słucham? Co to za pytanie? Ja tu klęczę ze związanymi rękoma i workiem nad głową, a ty masz czelność mnie o to pytać? Jak myślisz, geniuszu? Nie mam czasu na te brednie. Mam dzieci do wyżywienia i dom do utrzymania. Wypuść mnie stąd!
Ktokolwiek to jest, nasza znajomość kiepsko się zaczęła, ale spokojnie, nie pierwszy raz mnie sponiewierano. A, wasza do usług. Poszukiwacz dóbr, poborca żywotów i hańbiciel córek. Nie zdarzyło ci się o mnie słyszeć? Może każę moim ludziom wyciąć moje imię na twej piersi? Mnie? <laughs> Żartujesz? Nic nie rozumiesz? Codziennie żyję w cieniu śmierci. Nóż w każdym progu, napięty łuk na każdym dachu. Gdyby którykolwiek z moich wrogów nie zapłacił za zabicie mnie, uznałbym to za obrazę.
Coś ci powiem. Wypuść mnie, a obiecuję ci, że moi współpracownicy nie wytropią cię jak zwierzę i nie zarżną na ulicy. To korzystny układ dla obu stron.
To wyczekiwanie mnie dobija. Możesz się zdecydować, kto ma kontrakt? Kogo wybierzesz?
Daj spokój. W czymkolwiek leży problem, na pewno możemy o tym porozmawiać jak cywilizowani ludzie. Hmm?
Zabieraj to!
Ja słyszę cię. Proszę, wypuść mnie! Nic ci nie zrobi.
Pobłażliwy Khajiit. Kot na pewno miał wrogów, więc twój wybór mnie nie dziwi. <laughs> Nie, nie, nie. Nie pojmujesz? Wina, niewinność, dobro, zło są nieistotne. Ważne jest tylko, że ja ci zleciłam zabójstwo i zlecenie zostało wypełnione. Oczywiście, twój dług został spłacony do samego końca. Oto klucz od chaty. Ale dlaczego mielibyśmy na tym poprzestać? Proponuję iść o krok dalej. Chciałabym oficjalnie zaprosić cię do naszej rodziny. Na południowym zachodzie Skyrim, w Sosnowym Lesie, znajduje się wejście do sanktuarium. Jest ukryte przed ciekawskimi tuż pod traktem. Gdy czarne wrota zadadzą ci pytanie, odpowiedz: cisza, bracie. Wpuszczą cię, a twoje życie rozpocznie się na nowo. Zobaczymy się w domu.
Zabieraj to! Tchórze! Porwać kobietę z jej własnego domu! Wstyd!
To zapewne ta piękna pogoda Skyrim.
Tato!
Czas zakończyć tę zabawę.
No, no, jesteś sprytniejszy niż myślałam. Mam nadzieję, że masz złoto.
Nagrodę za moją głowę. Byłem się do miasta jako godny człowiek. Mówiła, że na mnie poczeka.
Więc tak chcesz pogrywać? Niech ci będzie.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Ty tu skąd?
Dość! Poddaję! Poddaję!
Tylko tyle potrafisz?
Poddaj się! Chcesz dziś umrzeć? Co? No! Proszę, nie zabijaj mnie!
Coś jest nie tak. Uważaj. Chyba szykują się kłopoty.
Tutaj! Nie trzeba było tu przyłazić. Popłaczesz się! Poddaj się! No!
Postanowione.
Jest tam kto? No dalej! Spróbuj walczyć!
Postanowione.
Nie przeszkadza mi ciemność, ale już dość czasu spędziłam w jaskiniach.
Jest tam kto?
Kąt.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Postanowione.
Co to było?
No i nie wydawało mi się, że coś
Popatrzcie do...
A to ci niespodzianka.
Postanowione. Wiara w twoje przybycie nigdy mnie nie opuściła.
Dobrze, że jesteś. Zbierajmy się stąd.